O, y, to jest y, Pink Lady.
No to może... O.
Herbata kwitnąca i będziemy zalewać y, roślinkę.
O, mogę ci go trzymać. Potrzymam ci go, a ty byś wtedy czajnikiem
Nie no.
Sesja kwiatowa.
dasz radę?
Mhm.
O, delikatnie. <laughs> Poleciał. Dobra, jakoś to zakwitnie.
Kwiatów. Kwiatówku, zakwitaj.
Zakwitaj, kwiatuszku.
Coś nie bardzo chyba.
Expecto.
Daj mu czas, musi nasiąknąć.
Expecto kwiatkonum.
Najwyżej się rozpadnie, w końcu jest po terminie.
No coś to nie, <laughs> chyba nie chciał.
Daj mu czas. W końcu się nasiąknie się.
Się.
Na pewno podpłynął trochę do góry.
Moja mama zaf- zafoliowała, więc odfoliuję.
No. No.
Chyba coś źle zrobiliśmy.
Może się wstydzi kamery?
Wstyda się majestatu.
Hmm.
Dobra, jak się zmęczysz, ja będę mogła potrzymać tylko usta.
Nie, nie.
Ja myślę, że to po prostu chwilę potrzebuje. Nie wiem, bo to z tobą Kicia to robiła?
Chyba nie, ale coś tam się jakby zaczyna dziać.
Mhm. Wiecie, to nie będzie tak puf, to, to trochę zajmie.
Aha, aha.
Ale później można to przyspieszyć.
No.
Jak?
Yy, No, wideo po prostu.
No.
Aha.
No, ja myślałam, że wiesz, posadzimy go i będzie lanie takie po ściance, żeby on
Ale
Aha.
sobie siedział. Ty chlub!
A tak, a, od razu.
I teraz to...
Jest, jest.
O, jest, coś się pokazuje, tak.
No, powolutku.
Odłożę.
Pływa jak żaglowiec. No, taki będzie duży, w środku pewnie kolorowy. Też nigdy nie widziałam.
No, coś się tu pokazuje z jednej strony, takie, takie czerwone, takie czerwone.
Mówiłam Kici, żeby nagrała, ale nie wiem, czy nagrała, czy zapomniała.
jak lubisz, lubicie z mozzarellą, to możecie sobie dorzucić do sałatki.
No, jest coś różowego w środku. Ciekawe w ogóle, co to za kwiat? Jakiś, jakiś herbaciany?
Mm.
Coś się tu zaczyna pojawiać, tak.
No. Ja myślę, że on się napełni i jak już się napełni, to osiądzie i dopiero...
Ja żałuję, że ja, że ja wtedy właśnie u Agi nie spojrzałam, jak, jak to długo i jak ona to zalewała, żeby tak weszło.
Hmm. No ten też wyjdzie, tylko nie tak majestatycznie, jak to miało być. Ale ja myślę, że on jest lekki, on by tak, o, i tak, i tak by podpłynął do góry, ale tak go chlupnąłeś, że aż się pokruszył. Ale tak, jak się roz, rozkłada się fajnie.
No, tylko trzeba dać mu czasu.
To jak coś, to zapraszam.
Jeszcze chwilka.
Popatrzymy, że na kwiatówka.
No.
Ciekawe, czy to będzie herbata taka pełnowartościowa, czy, czy sam kwiatuszek.
Kwiatówek show.
Ale już się inaczej woda zabarwiła, bo tak to była biała.
No. No to jest chyba kwiat herbaciany w jakiś sposób. No, ja myślę, że on jakoś tam osiądzie i wtedy się rozłoży jeszcze bardziej. Mówię, jak ci ręce opadną, to mogę ja potrzymać. Ja pobrzuszę, ty poczywaj, to ja <laughs> będę brzuszyć.
Mm.
No, różowy.
Coś tam odpadło od niego.
<laughs> Cały czas coś odpada.
Na dół.
Jaki duży się zrobił, nie?
Zobaczymy, co wam z tego wyjdzie.
Hmm.
No. No jak puścimy przyspieszenie, to będzie chlub. Tak sobie to wyobrażam, taki siadający spodek.
Dokładnie tak. Yy, Z tym efektem dźwiękowym.
Mogę go użyczyć.
Dobrze, dobrze. Mm.
On też jest dobry w robieniu dźwięków.
Mm.
No, kota naśladuje. Nabijamy się, że mamy wirtualnego kota i wzięliśmy go do plecaka.
Mhm. Lepszy byłby taki prawdziwy kot.
Ale jego byś nie wziął do plecaka i to byłby problem.
No. Nie widzę problemu, wystarczy się przetransportować do moich rodziców, już masz dwa żywe.
Mm.
No, od środka różowo, fajnie to wygląda. O, zaraz będzie lądowanie.
Tak?
Tak myślę, tak zaczyna przeciążać. Się cały bukiet zrobi, tak zaraz, tak powinien zrobić, tak. Dobra, trzeba będzie mu chyba prędzej czy później dać spokój i zasiadać, bo nam tam jedzenie stygnie.
No. Yy, I kawa.
No.
Znaczy, gdzie ta kawa jest?
Na
Tam
Tam na stole.
stole.
Tam, tak?
za tym kwiacikiem.
Za kwiatkami od ciebie.
Mhm.
No chyba, nie wiem. Myślicie, wyciśniemy z niego coś jeszcze?
No pięć minut minęło już.
No, <laughs> no.
No.
I ten kwiat przebije te, te wszystkie, te wszystkie tańczące bzdety z TikToka.
Mhm.
No, będzie tańczący kwiatek.
O, usiadł.
O, uciadł, tak.
Jednak usiadł. Ja tak czułam, że on usiądzie w końcu.
Usiadł. Mm.
Ale chyba już więcej się nie rozwinie, tak myślę. No, w sumie fajnie wygląda. Jeszcze bulki puszcza.
Bulki.
Normalnie bukiet wycpany. Też fajnie. Też piknie. Myślę, że to tyle imprezy.
Mm. Brawo dla kwiatka.
Wspaniały, wspaniały kwiat. Później damy to w przyspieszeniu i na TikTok.